Witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj miałam dzień pełen konsultacji, a także dzień, kiedy brałam udział w posiedzeniu online w sądzie irlandzkim. Posiedzenie dotyczące alienacji rodzicielskiej. Zakończyłam pracę około 21, a codziennie zaczynam ją o godzinie 5. Co zobaczyłam podczas konsultacji z Wami, podczas posiedzenia sądu, że nieleczona trauma, nieleczona depresja, nieleczona nerwica, spowodowana bądź lub mniej, bardziej bądź mniej, rozłąką z dziećmi, alienacją waszych dzieci, wnosi potężny, potężny chaos w wasze życie, przez co wy nawet nie macie świadomości bardzo często tego, w jakiej sytuacji jesteście. Przez co wy nie zauważacie tych takich rozsądnych, racjonalnych rozwiązań w waszych sprawach, paru kroków, które możecie podjąć, aby zmienić bieg tych spraw. W zamian za właśnie ten rozsądek w działaniu macie na tyle ogromny chaos w waszych głowach, że wchodzicie właśnie w ten proces winienia wszystkich i wszystkiego za krzywdę, którą odczuwacie. I ja naprawdę rozumiem to, jak się czujecie. Ja naprawdę rozumiem to, że jest wiele winnych osób. Wiele osób, które przyczyniło się do tego, że nie macie kontaktu z własnymi dziećmi. Ja naprawdę mam tego pełną świadomość. Ale mam też ogromną świadomość, pełną świadomość tego, że szukanie winy w tych ludziach i życie na co dzień z nienawiścią, złością, z wściekłością na te osoby za to, że zawiniły, to jedynie powoduje, że to wy tracicie kontrolę nad waszymi sprawami, że to wy tracicie kontrolę nad waszym życiem. Że tak naprawdę, wiecie, w Holandii się mówi, że się wisi w życiu, że nie idziecie z tym życiem. Nie idziecie z tym życiem. Wy tak sobie w nim wisicie. Ja nie mówię, nie generalizuję, że każdy, ale jest to taki rodzaj właśnie wiszenia w tym życiu. I co mi teraz to życie przyniesie? Że przestajecie mieć w pewnym momencie w ogóle wpływ na to, co wam się przydarza. I wpływ na to, co się w waszych sprawach dotyczących waszych dzieci dzieje. I ja rozumiem, naprawdę rozumiem, jak bolesnym jest rozstanie z dzieckiem, z dziećmi. Szczególnie w kontekście rozwodu, rozstania, alienacji, uprowadzenia, konfliktu między rodzicami. Wiem, że taka sytuacja staje się powodem głębokiej depresji, nerwicy, bardzo poważnej traumy, PTSD czy traumy złożonej CPTSD. Ja wiem, że trauma, depresja są bardzo, bardzo często niezauważalne, a mimo to mają wpływ właśnie na każdą sferę waszego życia, psychiczną, fizyczną, społeczną. W rzeczywistości wasza rozłąka z dziećmi Wzmaga to wasze poczucie straty, niepewności, bezsilności, tej niemocy. Zaczynacie stawać się asocjalni, uciekacie od wesołych, fajnych środowisk, uciekacie nawet bardzo często od waszego miejsca pracy, uciekacie od waszych przyjaciół, uciekacie od wszelkich przyjemności, przestajecie sobie na nie pozwalać, wchodzicie nieraz, nie dwa w nałogi, wchodzicie nieraz, nie dwa w dodatkowe jakieś konflikty z prawem, a co najważniejsze i najbardziej przykre, przestajecie się rozwijać w tym życiu i przestajecie tym życiem żyć. Depresja, której doświadczacie. I ja wiem, że ona nie jest jedynie smutkiem czy takim chwilowym stanem żalu. To jest głęboka trauma emocjonalna. Rozłąka, którą jest alienacja rodzicielska, porównywalna jest do żałoby. Do żałoby. Ja wiem, że ta głęboka trauma spowodowana izolacją od dziecka wpływa na sposób postrzegania świata, postrzegania ludzi i siebie samego. Osoba przeżywająca tak poważną stratę ma ogromne poczucie braku kontroli nad swoim życiem. Często zmaga się z myślami, które obniżają poczucie wartości, które wywołują lęk o przyszłość. Często zmaga się z myślami o zakończeniu tego życia, bo to cierpienie emocjonalne jest zbyt mocne. Wiem, że to długotrwałe odczuwanie bólu związanego z rozłąką z dziećmi doprowadza do rozwoju stanów depresyjnych, głębokich, czasami lżejszych, ale bardzo często wchodzimy tutaj naprawdę w bardzo głębokie depresje. Stany depresyjne, takie jak chroniczne zmęczenie emocjonalne, brak nadziei na przyszłość, zamknięcie się w sobie, izolacja od świata zewnętrznego, tendencje do odcinania się nawet od rodziny i właśnie od tego racjonalnego, rozsądnego myślenia, gdzie jeszcze jest nadzieja, gdzie jeszcze można naprawdę wiele zrobić. Naprawdę wiele zrobić. Rozłąka z dziećmi po rozwodzie, po rozstaniu jest traumą, której skutki są zazwyczaj ignorowane przez społeczeństwo, przez urzędników rządzących itd., itd. To nie jest zwykły smutek. Tak jak powiedziałam, to jest stan, który zmienia całkowicie sposób myślenia, postrzegania siebie, odczuwania siebie, życia. Wiem też, że bez odpowiedniego leczenia, bez odpowiedniej terapii traumy, naprawdę ciężko jest wyjść z takiego stanu. Ja wiem, że trzeba tą traumę przepracować. Ja wiem, że trzeba zintegrować znowu emocje z myślami. Ja wiem, że należy poddać się psychoterapii, czy neurocoachingowi, czy terapii traum.
Jakiejkolwiek pomocy psychologa, terapeuty czy innego specjalisty zdrowia emocjonalnego. Trauma, jeśli nie zostanie odpowiednio leczona i w odpowiednim czasie, spowoduje, że wasz chaos w waszym życiu będzie się pogłębiał, on będzie coraz większy i w pewnym momencie faktycznie będziecie myśleli, że w waszych sprawach, w sprawach waszych dzieci naprawdę już nic więcej się nie da zrobić i popełnicie błędy. I będziecie te błędy popełniać, ponieważ nie będziecie w stanie ich zauważać, będziecie myśleli, że robicie właściwie, gdzie tymczasem zaczynacie szkodzić sami sobie. Jako interwent systemowi, jako specjalista w zakresie neurocoachingu, psychotraumatologii, ja dostrzegam, naprawdę dostrzegam, jak ogromny wpływ na życie podopiecznych mają nieprzepracowane traumy związane właśnie z rozłąką z dziećmi. Spotykam się z osobami, które mają tak ogromne poczucie winy, tak ogromny lęk, które odczuwają tak ogromną agresję do wszystkich osób, które pośrednio bądź bezpośrednio przyczyniły się do tego, że nie mają kontaktu z własnymi dziećmi. Tak ogromna często jest nienawiść do tego drugiego rodzica, że właśnie wtedy zapomina się o tej ogromnej miłości do własnego dziecka. A nienawiścią naprawdę nie buduje się ani fajnych projektów, ani fajnych związków, ani fajnych relacji i na pewno też nie fajnych zmian w życiu. Zmiany w życiu, te dobre, te, które przynoszą jeszcze więcej dobra, które mnożą to dobro, one się budują na poziomie serca. I wiem, że może to być dla Was odległe, ale doświadczyłam tego i wiem, że tak właśnie jest. Wiem, że to jest sposób. Wiem. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie.